A w poniedziałki w nowej edycji Tańca z Gwiazdami wystąpią Radek Liszewski i Lenka, Fit Oldboy i Paulina, Denis Urubko i Janja, Piotr Mróz i Hanna, Łukasz Juras-Jurkowski i Wiktoria. Taniec z Gwiazdami. Już dzisiaj o dwudziestej pięć w Polsacie.
Jesteście gotowi na Family Food Fight? Pojedynek na smaki? Start!
Wyjątkowe receptury.
Miksujemy wszystko. Kubańska, Espania, Italia. Mamy piekielną kuchnię i szatańskie pomysły.
Będzie prawdziwy fight. Walczycie o sto tysięcy złotych.
I tytuł najlepiej gotującej rodziny w Polsce.
Czyje danie okaże się Family Food Fight.
przepyszne?
Pojedynek na smaki. W środę o dwudziestej pięć w Polsacie.
Wydarzenia to główne źródło aktualnych informacji dla Polaków i najpopularniejszy program informacyjny w kraju. Tworzymy najbardziej wiarygodny i obiektywny serwis informacyjny. Wydarzenia. Codziennie o osiemnastej pięćdziesiąt w Polsacie i Polsat News. Jesteśmy zawsze w centrum wydarzeń.
Polityka jest fascynująca, ale czasami trudno ją zrozumieć. Pytam, by wytłumaczyć ludziom, jak działa polityka.
Kto kogo wyrzucił, kto z kim co tworzy i po co to wszystko.
Tutaj nie da się nic ukryć.
Agnieszka Gozdyra w programie Debata Dnia. Od poniedziałku do piątku o dziewiętnastej pięćdziesiąt w Polsat News.
Gotów?
Raport. Reagujemy na to, co dzieje się wokół nas.
Głowa była tak spuchnięta, że ja w życiu takiego człowieka nie widziałem.
Reporter dotarł do szokujących informacji.
Porozmawia pan ze mną? Jestem dziennikarzem.
Raport. Od poniedziałku do soboty o dwudziestej pierwszej w Polsat News.
Dzień dobry, witamy Państwa trzydziestego sierpnia w poniedziałek. Rozpoczniemy z Państwem nowy dzień z Polsat News, ale rozpoczniemy także tydzień. Bardzo ważny tydzień, bo to już dosłownie za dwa dni rozpoczyna się także rok szkolny.
Beata Cholewińska <laughs>
I Mariusz Abramowicz.
Czy zauważyli Państwo te delikatne zmiany? No właściwie duże zmiany, można powiedzieć, u dołu ekranu. Tak, proszę zerknąć tak dokładnie. Zmieniliśmy się trochę dla Państwa. Różne odcienie niebieskiego i błękitów, czyli krótko mówiąc, witamy Państwa w nowym tygodniu i w nowej oprawie.
mhm. Ale to nie tylko nowa oprawa, nasze nowości, ale także to wszystko, co Telewizja Polsat przygotowała dla Państwa na jesień. No i oczywiście przez cały tydzień będziemy Państwu opowiadać o tych nowych propozycjach. Dziś na przykład będą, będziemy mieli gości po pierwsze z Tańca z Gwiazdami, a po drugie odwiedzimy Wyspę Miłości. Już Państwo wiedzą, o co chodzi <laughs> oczywiście.
Love Island, tak.
Tak jest. Taniec z Gwiazdami, Piotr Mróz i Kinga Sawczuk, a jeżeli chodzi o Wyspę Miłości, to oczywiście Karolina Gilon niezastąpiona.
No, oprócz znanych i lubianych formatów i programów będą także dwie premierowe produkcje i o tym w tym tygodniu na pewno będziemy mówić, bo to nowy serial Kuchnia w Polsacie. Ten nowy serial to jest produkcja twórców hitu wiosennej ramówki Polsatu Kowalscy kontra Kowalscy. Tym razem w rolach głównych wystąpią między innymi Tomasz Karolak, Maria Dębska, Małgorzata Żmuda, Marta Żmuda-Trzebiatowska czy Eryk Lubos. A kolejna nowość to Family Food Fight, czyli pojedynek na smaki. To jest także nowy program telewizji Polsat. W szranki o tytuł najlepszej gotującej rodziny w Polsce i sto tysięcy złotych staną drużyny z całego kraju, a ich zmagania będą oceniać jurorzy Ewa Wachowicz, Piotr Gąsowski, a także Adam Borowicz.
Ale nie zapominamy także o tym, proszę Państwa, co najważniejszego dzieje się w tej chwili na świecie. Przyglądamy się ostatnim dniom ewakuacji e, wojsk amerykańskich z Afganistanu, e, z Kabulu. Tuż po informacjach połączymy się z naszą korespondentką Magdą Sakowską, która na bieżąco przygląda się temu, jakie decyzje podejmuje Biały Dom. A to już pojutrze, pierwsze, trzydziestego jutro, trzydziestego pierwszego sierpnia ostatni amerykański żołnierz opuści Afganistan. Co zatem czeka tych, którzy tam mieszkają? O to dziś też będziemy pytać doktor Magdalenę El Gamari.
A więcej ważnych informacji już teraz i Beata Cholewińska.
Zapraszam Państwa.